Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem Ewa, a to jest pamiętnik z drogi. Z drogi do siebie, do samopoznania, do świąt Bożego Narodzenia póki co. Zobaczymy, co dalej. Dzisiaj droga zaprowadziła mnie do lasu. I tak się zastanawiam, czy w ogóle zakłócać sobie ten piękny spokój w moim cudownym miejscu mocy. Pokażę Wam może trochę. To jest takie moje piękne miejsce w wawerskim lesie, na górce, gdzie jest taki brzozowy zagajnik, są młode brzózki i uwielbiam tu przychodzić. No to jest to miejsce też, gdzie dużo ludzi chyba lubi przychodzić. Krzyżuje się tutaj wiele dróg. Przed chwilą przebiegł pan z psem. Muszę ciekawie wyglądać, tak sobie gadając przy drzewie do kamery. <laughs> Ale trudno. Zastanawiałam się w ogóle właśnie, czy nagrywać tutaj i o czym wam powiedzieć, wam sobie. Bo z jednej strony nie chcę za bardzo przygotowywać tutaj tych tematów, bo lubię, jak to płynie, a z drugiej strony mój wewnętrzny krytyk mówi, no dobrze, ale jak nie wiesz, o czym będziesz mówiła, to o czym będziesz mówiła? Musisz przecież się jakoś przygotować do tego nagrania. Więc bez sensu tak zaczynać mówić, jak nie wiesz, o czym będziesz mówić. No i mówię, dobra, krytyku, cicho bądź. Najwyżej tego nie wrzucimy. <laughs> Ale skoro to ma być pamiętnik z drogi, to też chcę, żeby to było w miarę szczere i prawdziwe. <laughs> W miarę. Żeby było totalnie szczere i prawdziwe, co się dzieje na takiej drodze, jak już się wejdzie na tą drogę samopoznania. I czy w ogóle ta droga ma jakikolwiek sens się kiedyś zakończyć. No przecież tak jak się wszechświat rozszerza cały czas, każda myśl tworzy jakąś nową rzeczywistość, żyjemy w multiversum, w świecie fraktalnym, gdzie można się w nieskończoność albo rozszerzać, albo pomniejszać, to takie samopoznanie w 100% chyba nie jest absolutnie nigdy możliwe, więc kiedyś trzeba powiedzieć, okej, starczy, ale w momencie, kiedy chwilę sobie pobędziemy w ciszy, spokoju, odpoczniemy, no to tyle rzeczy się w międzyczasie zmieni, że potem znowu ta droga może się zacząć na nowo. I są osoby takie jak ja i myślę, że jest ich całkiem sporo. Podobno to jest cecha też empatów, które uwielbiają obserwować siebie i wyciągać z tego jakieś, przede wszystkim po to, żeby poznać siebie i odnaleźć jakieś swoje miejsce w świecie, ale też przy okazji myślę, że właśnie wiele jest takich schematów, programów, które mogą przy okazji pomóc innym, więc jeżeli jednej osobie chociaż to jakoś pomoże i sprawi, że ta droga będzie łatwiejsza, to warto to wrzucić, chociażbym tu jedną osobą była ja.
I temat, który mi chodzi po głowie od jakiegoś czasu, też jest związany bardzo mocno z samopoznaniem. I zastanawiam się, na ile mam prawo się na ten temat wypowiadać, ale skoro ten temat do mnie przychodzi w postaci żywych postaci, które się opisują, definiują przez to i też różnych filmików, artykułów w internecie wokół mnie, jest to temat ADHD, tak zwanej neuroróżnorodności. I ponieważ przyciągamy to, czym wibrujemy, czym jesteśmy, to zastanawiam się, czy przypadkiem nie jest to też temat, który dotyczy mnie. Z pewnością dotyczy mojego dziecka, które jest bardzo żywe i nadpobudliwe, ale szczerze powiem, z mojej perspektywy, podobnie jak depresja, jest to wytwór cywilizacyjny. I mówię tutaj absolutnie z własnego doświadczenia, nie jest to poparte żadnymi badaniami ani definicjami książkowymi, tylko własną obserwacją. ADHD kojarzy mi się z taką nadpobudliwością, z robieniem wielu rzeczy naraz, z rozpoczynaniem wielu rzeczy i ponieważ tu robimy jedno, potem się okaże, że coś innego jest fajniejsze, a jeszcze coś innego, zaczynamy mnóstwo rzeczy, potem nie kończymy tego, te rzeczy się nawarstwiają, piętrzą i czujemy się potem przytłoczeni. Mówiąc już czujemy, w jakiś sposób też się identyfikuję z taką przypadłością. Mam zaczętych 5 książek, mnóstwo pomysłów, mnóstwo projektów, z których większość nie ujrzała światła dziennego i nigdy nie ujrzy. I wydaje mi się, że najgorsze, co można robić, pójdę sobie już usiąść chyba, najgorsze, co można robić w takiej sytuacji, to krytykować samego siebie za to, że znowu coś się zaczęło, znowu się czegoś nie skończyło i sami siebie dobijamy czymś takim. I być może pojawia się takie przekonanie, że jak tutaj zaakceptować taką osobę, która w taki sposób działa? Już nie mówiąc o pokochaniu, nie? <laughs> I no ta droga do siebie i w ogóle cała droga rozwoju osobistego to jest taka droga miłości do siebie przede wszystkim. No bo jak nie kochamy siebie, no to jak możemy uwierzyć, że ktoś inny jest w stanie nas pokochać? Albo no możemy pokochać kogoś na przykład z takim ADHD, bo ja uważam, że jak najbardziej można i to w ogóle nie jest żaden problem. Natomiast jeżeli nie mamy w sobie tego zintegrowanego, to rzeczywiście no, kochanie kogoś, a nie kochanie siebie to jest nie, no to jest bez sensu, bo to na dłuższą metę, przynajmniej na takim głębszym poziomie, to nigdy się nie uda. Więc o co chodzi z tym całym ADHD? Z mojej perspektywy kiedyś tego nie było, ponieważ każdy ma swoje miejsce w społeczeństwie, w Z perspektywy takiej globalnej. Każdy jest absolutnie wyjątkowo unikalny, a to, co robi z nami miasto, system, to jest sprowadzanie nas do jakiegoś jednego przeciętnego poziomu. Szkoła też sprowadza wszystkich w miarę właśnie, no próbuje te osoby, które odstają w jedną albo w drugą stronę jakoś dopasować, uśrednić. I jest taka piękna metafora, taki piękny rysunek, że wszystkie zwierzęta z lasu zostały zebrane i teraz będą miały, powiedzmy, sprawdzian, żeby było sprawiedliwie, wszystkie podejdą do sprawdzianu ze wspinaczki po drzewach. No to wiadomo, że małpy wygrają, a ryby nie będą miały szans. I gdzie tutaj jest ta sprawiedliwość? I osoby, które są tak zwane nadpobudliwe, to wydaje mi się, że to są te... Po części oczywiście to zależy też od charakteru, bo są osoby, które mają bardzo dużo energii. Ja jestem taką osobą, która ma dużo energii. I są osoby, które z natury mają jej dużo mniej, ale są też osoby, które mając z natury dużo energii, dały się spacyfikować. I są osoby, które się nie dały spacyfikować. I wydaje mi się właśnie, że te osoby, które się nie dały spacyfikować, to są te osoby, które są etykietowane mianem zaburzenia ADHD. I jak już potem zaczniemy sobie wchodzić w tą pętlę zaburzeń, no to można powiedzieć, no dobra, ja mam ADHD, ja mam w życiu trudniej i wejść z kolei w taką pozycję ofiary. A można by sobie zobaczyć, spojrzeć na to z drugiej strony, jakie są tego zalety i korzyści. Już od dawna mówi się, że jesteśmy istotami wielowymiarowymi i ten rozwój duchowy, w którym no ja mocno, mocno siedzę, stety, niestety, sam mnie wciągnął w jakiś <laughs> sposób, to jest nauka właśnie wielowymiarowości. 3D, ten świat współczesny, w którym teraz żyjemy, jest bardzo jednowymiarowy, powiedzmy, jest taki linearny, że wszystko ma początek, koniec, ten czas jest taki linearny, a te inne wymiary są w nas po prostu zamykane. I mimo, że naturalnie moglibyśmy być przystosowani, mieć umiejętność działania w wielu wymiarach naraz, to jest to postrzegane właśnie jako coś, co jest błędem, co jest zaburzeniem i wszyscy mówią, skup się na jednej rzeczy, skoncentruj się. I jeżeli wytniemy, całkowicie wyciszymy te inne wymiary i skupimy się na tej jednej rzeczy, to w momencie, kiedy świat się otworzy na inne wymiary i okaże się, że jesteśmy naturalnie istotami wielowymiarowymi, to te osoby, które dały się, już użyjmy tego słowa właśnie tak spacyfikować, te takie grzeczne dzieci, które no nie wyrażają tych wszystkich innych poziomów, które się przejawiają, tylko są ciche i spokojne, skupiają się na jednej rzeczy, robią jedną rzecz od początku do końca, będą miały dużo większą trudność niż ci, którzy robią tak bardzo wiele rzeczy naraz. Ja rozumiem, że może być to problem, kiedy zaczynamy, może tak ta kamera lata, ale nie jest mi do końca wygodnie z telefonem w ręku. I rzeczywiście jak robimy wiele rzeczy naraz, to potem no właśnie zaczynamy i nie kończymy tego. I jak to wygląda teraz z tej perspektywy, która mi się ukazuje, takiej wyższej? Przychodzi nam jakiś pomysł do głowy. Ja mam naprawdę rozpoczętych kilka książek, mnóstwo projektów nie ujrzało w ogóle światła dziennego jeszcze, może kiedyś ujrzał, może nie, ale są to pomysły, do których nawet nie mogę powiedzieć, że mam prawa autorskie, bo jeżeli ma się dostęp do pola kolektywnego, gdzie jest wszystko, to po prostu przychodzą do nas rzeczy, które na ten moment akurat z nami współwibrują. I jeżeli my ich nie zrealizujemy do końca, nawet jeżeli rozpoczęliśmy, to być może ktoś inny je dokończy. Jeżeli działamy dla dobra siebie i jednocześnie dla dobra ogółu, a to jest taki też naturalny stan rzeczy, że to, co jest dobre dla nas, powinno być też dobre dla innych, no to niezależnie od tego, czy my to skończymy, czy ktoś inny to przechwyci, to i tak się wydarzy. A na nas będzie czekał ten jeden taki, powiedzmy, przełomowy pomysł, który w końcu będzie dopasowany do nas w 100%. Ja jakiś czas temu miałam na przykład pomysł, żeby zrobić krąg kobiet pod wezwaniem Marii Magdaleny, krąg róży i miałam naprawdę konkretne pomysły, jakie tematy tam poruszyć, co zrobić, jakie ćwiczenia zrobić, ale uciekło, bo pojawiło się coś innego, krytyk wewnętrzny się włączył, co ty będziesz robiła, co ty możesz wiedzieć i tak dalej. Ten krytyk wewnętrzny też jest powodem zaniechania bardzo wielu, bardzo wielu rzeczy, ale już nie zwalajmy na niego winy. Jakże wielkie było moje zdumienie i zdziwienie, kiedy zobaczyłam tydzień, 2 tygodnie później opis takiego kręgu robionego przez osobę mi absolutnie obcą. Słowo w słowo praktycznie to, co mi spłynęło. Więc mówię sobie, aha, czyli ten sam pomysł spłynął do jakiejś innej osoby, która miała wtedy na tamten moment więcej zasobów, żeby to zrobić. I super! Fantastycznie, nawet nie pomyślałam sobie, ojejku, szkoda, że ja tego nie robię, tylko okej, super, że ona to robi, pewnie zrobi to lepiej, skoro akurat ona to zdecydowała zrealizować, a nie ja. Więc w ogóle, czy te pomysły są nasze, czy nie nasze, to jest zupełnie inna kwestia. Nawet jeżeli są nasze i wrzucamy je do tego pola, no to przecież wszystko jedno, kto je zrealizuje. Ważne, żeby były zrealizowane i to takie prawo własności, prawo autorskie w wyższych wymiarach, w 5D, do którego dążymy, ono nie istnieje, ono nie ma większego sensu. Więc drogie osoby, które również, tak jak ja, rozpoczynacie bardzo wiele rzeczy i nie kończycie, Pozwólcie dokończyć je innym. To, co mi też ułatwia ostatnio życie, to jest zobaczenie, co ja mam pootwierane, gdzie mi jeszcze wycieka energia właśnie, bo to jest nieskończone i nawet w energii, w przestrzeni zamknięcie niektórych rzeczy i pokazanie się, że po prostu tego nie zrobię, albo powiedzenie niektórym osobom, które być może czekają na jakieś odpowiedzi, na jakieś spotkania, na dalszy rozwój jakiegoś projektu, powiedzenie: słuchaj, nie robię tego, nie zrobię, rezygnuję, przepraszam. I tak też, słuchajcie, zrobiłam nawet 2 dni temu. Podjęłam się pewnego tłumaczenia, myślałam, że dam radę, temat ciekawy i wszystko mi się wydawało, że będzie okej. I w pewnym momencie poczułam, że no nie mogę, zobowiązałam się, obiecałam, ale musiałabym naprawdę mocno siebie przekroczyć, wypić ze 2 kawy i siedzieć do 3:00, 4:00 rano, żeby to skończyć. I powiedziałam nie. I najtrudniejszym było dla mnie odezwanie się do tego pracodawcy, zleceniodawcy, zleceniodawczyni. Pozdrawiam, jeżeli mnie słucha. I przyznanie się do tego, że nie zrobię tego. Nie zrobię, bo przeliczyłam się. Myślałam, że dam radę i szczerze mówiąc, naprawdę, gdybym się mocno spięła, dałabym radę, ale musiałabym siebie mocno przekroczyć, a ten grudzień jest dla mnie takim czasem, kiedy mówię światu stop i być może nie powinnam była się w ogóle tego podejmować, ale nie ma co teraz z perspektywy czasu się oceniać i robić sobie wyrzutów, bo to jest dla mnie po prostu kolejna nauka i kolejna lekcja. I gdyby nie to, to bym nie wiedziała, jak zareagować, jak mogę postąpić i de facto wydaje mi się, że nic takiego strasznego się nie stało i nie stracę dobrych kontaktów i relacji z tą osobą <laughs> i nadal będziemy mogły współpracować, a jeżeli nie, trudno, wybrałam siebie. Więc no to jest jedna kwestia tych rozpoczynania tych wielu rzeczy. I jeżeli nawet rozpoczęliśmy jakieś rzeczy dawno temu, ale mamy świadomość tego, że one gdzieś tam jeszcze wiszą, ciągną energię, no to słuchajcie, no to wystarczy po prostu zadzwonić, powiedzieć, albo osobiście, jeżeli to jest możliwe, albo po prostu w przestrzeni te rzeczy domknąć. Ja na przykład też, jak się zorientowałam, ile rzeczy mi tą energię zabiera, no to po prostu też poodzywałam się do wielu osób i pozamykałam jakieś niewyjaśnione sprawy. Często były to też jakieś takie sprawy, które sprawiały, ciekawe słowa, które sprawiały, że do tych osób czułam jakiś żal, jakąś urazę, coś było niewyjaśnione, jakieś nieporozumienie i okazało się, że to tylko we mnie nawet się działo, takie coś, ta energia wyciekała, a te osoby powiedziały, a spoko, w ogóle po sprawie nie ma problemu i I okej, i żyjemy dalej. Ale mi to dało takie poczucie, okej, zamknięte, zamykam swoje niedokończone sprawy, czyli w jakiś sposób akceptuję to swoje ADHD, jeżeli ja je mam. I idziemy dalej, po prostu idziemy dalej. A z drugiej strony, jeżeli mamy te sprawy pootwierane i z jakiegoś powodu nie dają się one zamknąć i skończyć, to po prostu zaufajmy swojemu wyższemu ja. I tutaj pomaga też znowu wyjście na wyższy poziom i ta duchowość, która mówi, może to po prostu jeszcze nie jest ten czas. Jak zrobimy coś za wcześnie, skończymy coś za wcześnie, a powiedzmy wibracje Ziemi nie będą gotowe jeszcze, żeby to dostrzec, docenić, no to będziemy czekać. Michał Anioł powiedział, geniusz to wieczna cierpliwość, więc jeżeli taki geniusz wyprzedza swój czas, no to nawet jeżeli szybko skończy jakieś dzieło, no to trzeba będzie trochę poczekać, zanim ludzie to uznają, docenią, zobaczą i często dzieje się to dopiero po śmierci. Więc moi drodzy ludzie z ADHD, może po prostu jesteśmy geniuszami, którzy wyprzedzają swoją epokę. Czyż to nie jest dużo bardziej sprzyjający punkt widzenia? I trzecia <laughs> rzecz, która też mi przychodzi z tych niedokończonych spraw, tak sobie myślę, że te osoby, które są wyuczone, przyzwyczajone do tego, żeby robić jedną rzecz naraz, doprowadzać ją od początku do końca i potem dopiero brać się za inną, jak te osoby wejdą w przestrzeń wielowymiarowości, gdzie wszystko wszędzie naraz się dzieje. Znaczy, chodzę tutaj po lesie i już zbieram śmieci, puszki. Mam gdzieś tam dalej torbę zostawiłam ze śmieciami, no nic. Idę wyrzucić. <laughs> Albo zostawię tutaj, będę wracała, to wezmę. Jak mamy teraz tak wiele tych spraw pootwieranych, niepodokończanych, to jak przyjdzie ten właściwy moment i zaczniemy te wszystkie sprawy kończyć, to zobaczcie, w przeciągu roku będziemy mieli nagle, ja na przykład mówiąc o swoich książkach, jak w końcu dostanę powera i zacznę te wszystkie książki kończyć, to w ciągu roku będę miała wydanych 5 książek. A inne osoby, które mają inne jakieś tam projekty pozaczynane, zaczną je kończyć i nagle będziemy mieli ogromną przewagę nad tymi, którzy skupiają się tylko na jednej rzeczy naraz i nie są w stanie dobrze funkcjonować, kiedy jest taki natłok informacji, kiedy jest tych spraw dużo do załatwienia. Więc może to też być jakaś zaleta.
No i ten czas, ponownie zapraszam na szkolenie na krąg, warsztat w kręgu zarządzanie czasem 15 grudnia w Klubie Mistrzów, bo ten czas też ma tutaj coś do powiedzenia. Jeżeli nie możemy, nie wiem, mamy w głowie jakiś warsztat właśnie, ale coś nas powstrzymuje przed tym, żeby go zrealizować, opublikować, żeby stworzyć go w końcu, to może po prostu czas nam mówi: hej, poczekaj trochę, nie spiesz się, to jeszcze nie jest właściwy czas. A jeżeli to ma się wydarzyć, jeżeli mają być ludzie, jeżeli to jest naprawdę zapotrzebowanie z pola na coś takiego, to nawet jeżeli ogłosimy to na 2 dni wcześniej, to ci ludzie się znajdą. Organizowałam wyjazd Love Sense Dance w styczniu, który był jednym z lepszych wyjazdów, tamten akurat pamiętam, a zabraliśmy się za organizację tego wyjazdu w grudniu, gdzie każdy mówił, nie, to już jest za późno, trzeba robić to wcześniej. Nie. Jak się do tego wejdzie z odpowiednią energią i nastawieniem, to się wszystko zrobić. Słuchajcie, wydałam swój kalendarz rozwojowy w 2016 roku, gdzie wszyscy mówili, że kalendarze takie to się zaczyna wydawać już w styczniu, w lutym, no najpóźniej w maju. Myśmy się za to zabrali pod koniec lipca. I też daliśmy radę, zrobiliśmy to. Także jeżeli naprawdę macie jakieś opory przed tym, żeby coś kończyć, żeby coś zrealizować, to może po prostu nie jest właściwy czas. I skończę już tutaj, no jest to długie nagranie, a jeszcze dzisiaj mam zamiar drugie nagranie Wam puścić, bo w nocy spłynął do mnie bardzo fajny wykład na temat emocji, który chyba też jest tematem związanym mocno z ADHD, bo wydaje mi się, że osoby z ADHD łatwo wpadają w skrajności z takiej euforii, jest, jest, robimy, lecimy, tak, tak, tak i potem spadamy, już to wcale nie ma tak dużo energii, żeby to robić, już się nie chce, a się zaczęło i są wyrzuty i wpadamy w jakąś depresję właśnie. No i ta amplituda tych emocji jest dosyć duża, co też może być właśnie, zależy z jakiej perspektywy się patrzy, może być zaletą. Ale teraz już nie o emocjach, o emocjach będzie później w domu, jak będę miała też tablicę do rysowania wykresów. I na końcu chciałam powiedzieć o takim podejściu może dosyć kontrowersyjnym, które wzięłam od Bashara. Nie wiem, czy kojarzycie, taki jest, nie pamiętam jak ma na imię ten człowiek, channeluje podobno istotę pozaziemską, która nazywa się Bashar, która mówi wiele mądrości i w moim kręgu moich przyjaciółek mówimy już, że trzeba baszarować.
Bashar mówi: do always what excites you most, ponieważ jeżeli robimy to, co nas najbardziej ekscytuje w danym momencie, mamy najwyższe wibracje, robimy to z największą ilością energii, w związku z tym napędzamy sami to koło i ta energia jest coraz, coraz większa, mamy wysokie wibracje, przyciągamy coraz więcej rzeczy i wydarzeń, które z nami współgrają. Jeżeli nam się nie chce czegoś robić, jeżeli czujemy, że właśnie jest ta straszna taka prokrastynacja, to po prostu nie róbmy rzeczy, których nam się nie chce, a róbmy zawsze to, co nam się chce. Wiem, że to jest dosyć właśnie kontrowersyjne, bo niektórzy być może nie robiliby nic, ale z drugiej strony, no ile można nic nie robić? Można sobie parę dni nic nie robić, odpocząć, ale w pewnym momencie już po prostu ta energia też się odnawia i kumuluje, no i coś w końcu zaczyna się robić, no chyba że właśnie idziemy w kolejną skrajność, w depresję. To też jest temat na oddzielny temat, ale nie będę tutaj teraz tego poruszać. Także, kochani, no głowa do góry, ze wszystkim da się żyć. Grunt to poznać siebie, zobaczyć, jakie ma się swoje własne schematy, te, które nam sprzyjają, zostawić, te, które nam nie sprzyjają, zmienić, bo mózg jest takim pięknym tworem, który da się naprawdę przeprogramować. I znaleźć taki sposób życia i bycia, który będzie dla nas dobry, bo to my mamy być szczęśliwi, a nie inni wokół nas, bo jeżeli każdy zadba o swoje szczęście i będzie umiał to robić, to wtedy każdy będzie szczęśliwy. A jednocześnie tak jest ten świat skonstruowany, że jeżeli robimy rzeczy, które nas uszczęśliwiają i są dobre dla nas, to z dużym prawdopodobieństwem są one też dobre dla innych. Nie mówię tu o zaburzeniach, kiedy mamy frajdę z tego, że ktoś inny cierpi, ale to już jest w ogóle totalnie inny temat. Także no, głowa do góry, wszystko jest dobrze, wszystko będzie dobrze. <laughs> No i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia później, bo dzisiaj jeszcze będzie jeden filmik.